W teorii budowa kanalizacji to naprawdę nic ciekawego, można by powiedzieć nuda. Aczkolwiek my postanowiliśmy pokazać, że możemy zrobić całkiem coś innego. Oprócz tradycyjnych form promocji postawiliśmy na ciekawy film, który pokazywał budowę kanalizacji, jej zakres. Nie chcieliśmy się ograniczyć tylko do ulotek informacyjnych czy do artykułów prasowych. Owszem, robimy to też, ale chcieliśmy dotrzeć do młodszego pokolenia. Pokazać dzieciom i młodzieży, po co budujemy, k czemu to służy i zarazić w nich bakcyla ekologii.
Pamiętam akcję z balonami. E, Ogólnie byliśmy trochę niezadowoleni, że pół firmy musiało dmuchać balony, no ale klient e, nasz pan. Przyznam szczerze, musiałem wyjąć komórkę i nagrać reakcję dzieci. To był naprawdę obłęd w oczach, mnóstwo radości. My realizujemy wiele podobnych akcji, ale ta była naprawdę wyjątkowa.
Chcemy nie tylko pokazywać, ale chcemy też czegoś nauczyć. Dlatego wspólnie z agencją reklamową, która obsługuje nasz projekt w zakresie promocji, stworzyliśmy konkurs filmowy i plastyczny.
Czy uważa Pani, że poziom e, zanieczyszczeń wodnych w naszym mieście zniżył się po rozpoczęciu budowy kanalizacji? Pani Marcelino? Halo? Pani Marcelino? Pani Marcelino? Tak?
Ten projekt to głównie ekologia, ale nie tylko. Służy też on naszej miejscowości. Proszę zobaczyć, nowa nawierzchnia.